Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor
Wyobrażam sobie, jak Jezus te słowa wypowiada, jak patrzy w twarz faryzeuszom, uczonym w piśmie, kapłanom, jak mówi do nich bardzo bezpośrednio: jesteście obłudnikami. Jesteście obłudnikami, ponieważ nakazujecie wiele rzeczy, ale sami się nie angażujecie. Jesteście obłudnikami, ponieważ jesteście przywiązani do pieniądza, który staje się dla was ważniejszy niż żywa obecność Boga. Jesteście obłudnikami, ponieważ staliście się teoretykami życia duchowego. Wiecie, to słowo muszę przyjąć ja jako ksiądz, również jako słowo skierowane do współczesnych pasterzy, również jako słowo skierowane do mnie osobiście. Muszę zadać sobie to pytanie, czy ta diagnoza nie jest o mnie? Czy nie jest o moich braciach? Czy ta diagnoza nie dotyczy właśnie nas, dzisiejszych, współczesnych przewodników duchowych? Może tak jest. Czy zdarza się tak, że zapraszamy was na jakieś nabożeństwa, a jednocześnie sami na nie nie przychodzimy, nie uczestniczymy w nich. Mówimy o tym, adoracja jest ważna, ale sami się często na tej adoracji nie pojawiamy. Już nie chcę nawiązywać do pewnego naszego takiego przywiązania do pieniądza, jak często mówimy o pieniądzu, a jak rzadko mówimy o Jezusie. Na ambonach, na ogłoszeniach. Zobaczcie, moi drodzy, ta diagnoza może dotyczyć również mojego serca. Teraz muszę się z tym jakoś zmierzyć. Potrzebuję jakiegoś wewnętrznego zmagania, osobistej modlitwy, ale też waszej modlitwy, bym umiał taką diagnozę przyjąć, bym umiał uczciwie się z nią skonfrontować. Oczywiście Jezus nie tylko się oburza. Jakby wie o tym, że jeżeli nie nawrócą mnie Jego słowa, Jego trudne słowa, to nawróci mnie Jego miłość, którą okaże mi na krzyżu. On nie tylko się oburza, On umiera za mnie na krzyżu. Tu, jeżeli nie nawróci mnie Jego słowo, nawróci mnie Jego miłość. Oby tak się stało. Ale chcę was kolejny raz prosić o to, byście się modlili za swoich pasterzy. Byśmy umieli tą diagnozę, chociaż trudną, przyjąć. Byśmy umieli się z nią zmierzyć, byśmy umieli uczciwie na nią odpowiedzieć. Byśmy mieli w sercu swoim gotowość do zmiany. Oby tak się stało. I obyśmy mieli was pomocników na tej drodze.
Gospodi, Maranatha, Gradi Gospodi, Maranatha.
Ergo Kyrie,
Maranatha,
Ergo Kyrie.
Maranatha.